Cześć, z tej strony MorfinkaLPS oraz witam Was w życzeniach na Śmigus-dyngus. Jestem cioteczną siostrą Chichi.
Tak. Yy, niedługo ja będę miała konto na YouTube.
Tak, a mniejsza z tym, więc życzymy Wam wesołego jajka, bo jeszcze jajkami można się częstować Śmigusa.
No, śmigus dyngus można się chlapać.
A akurat dzisiaj nie wyszłyśmy na podwórko, bo teraz to on Bóg, nas, Bóg nam skołował Śmigus-dyngus. Sam deszcz pada normalnie.
Nawet deszcz mi pada wokół.
Uuu. <laughs> Więc y, mokrego dyngusa. Moment.
Załóż okulary, bo będą ci chlapać.
No tak no. Dobra, założę okulary, bo będą mi ciągle chlapać.
Dobra, mniejsza z tym.
Tak samo jak niedawno Diana mi zrobiła żarta. Napisała na YouTube, że znalazła wczoraj osiem jajek i wygrała z Mają.
<laughs>
No Maja to maskotka kanału. To życzymy wam mokrego dyngusa.
Tak.
A ty co życzysz? Bo ja już złożyłam nawet dwa życzenia. A to dużo.
Yy, tak w ogóle to yy, za wczoraj, yy, wczoraj mnie nie było, więc...
Byłaś
Yy, yy, a, tak, tak.
jako duszek.
Yy, tylko no tak.
Mamy dalej tego duszka.
Wiem.
Hejka.
Au.
O, sorry. Dobra, to życzymy wszystkiego, co najlepsze.
Żeby wam nie chlapali po oczach.
No. I żeby udało nam się dużo pochlapać innych. I żeby mało co was chlapali.
Załóżcie okulary, bo będą wam chlapać w oczy.
Albo kryjcie się.
Za krzakami.
Może my jeszcze wyjdziemy i pochlapiemy.
No.
Dobra, to my już kończymy. Jeszcze będzie, jak jakieś święto będzie, to razem z nią nagramy też filmik. Więc pa!
Śmigus dyngus jest bardzo dobry. Pa, pa!
Pa!